Witam wszystkich. Bida się stała, a nawet i dwie. Kurde raz. Niedobrze. Z tą drugą to jest większa, a może takie same? Dobra, w każdym razie powiem, o co chodzi. Pamiętacie, jak ten? Mówiłem, że ja tam to łożysko główki ramy mam wybite i ono mi lata, jak Żyd po pustym sklepie. I myślę sobie ostatnio, podciągnę je tam delikatnie, żeby to był luks. No i co? No elegancko, zrobiłem to. Tu kurde koreczek, tu drugi koreczek, to znaczy te śruby, prawda, od lag. No i ta śrubka, cyk, kierownica w bok. Złapałem, dociągnąłem. Elegancko, prawda? No ale sobie tak myślę, kurde Kamil, ty żeś ostatnio te lagi robił, już nie wiadomo <laughs> kiedy. No to myślę sobie, zobaczę do lag, jak to tam wygląda, prawda? Czy to funguje. No i co? No to szybko koło na bok, błotnik w dół, jak widać zresztą. No i co? Łapie ci za lagę tutaj, za lewą, prawda? No i ja nią tako, a ona lata, jak pies po pustej studni, kurde. Myślę sobie, kurde, no niedobrze. Zresztą ja i tak wiedziałem, że tam jest coś nie tak, bo jak naduszałem ostatnio z tego, skąd ja jechałem? Z Warszawy, prawda? To na kombinezonie tym przeciwdeszczowym miałem dużo plam z oleju. To wiedziałem, że uszczelniacz mi puścił i że trzeba to podrychtować delikatnie, prawda? No, ale dobrze jest. To znaczy źle jest. No, druga laga. Złapałem i chciałem ją wyciągnąć. No to wyciągnąłem normalnie, ale zakręciłem korek, a ona stoi. Jak śmierć nad łóżkiem, kurde. Myślę sobie, kurde, co się tam dzieje, prawda? No, rury nie mogłem wyciągnąć. Okazało się, że tak. Oliwy nie było w ogóle już. Nie wiem od kiedy zresztą. No i druga rzecz, panewka. To znaczy panewka, tam nie ma panewki, tam jest taka guma, nie guma, plastik taki, prawda? No i on się zatarł. No ale dobrze, jest, kupiłem. Kupiłem zestaw, oczywiście nie ten, co trzeba, a dlaczego to powiem zaraz. I tak on chyba nie będzie mi pasował. To znaczy wiem, że nie będzie pasował, no ale to zaraz. Druga bida, jaka się stała. Pamiętacie, jak ostatnio, na pewno pamiętacie, spałem przed Radomiem, żeby ta chytra baba mnie tam nie zaatakowała, bo mnie <laughs> subskrybuje moje konto. No i co? Wyciągnąłem komandosa kombatanta z tego, z pokrowca, bo to już była git pogoda, żeby trochę pooddychał sobie, prawda? No i jak wjeżdżaliśmy do Radomia, no to chytra, chytra baba nas goniła. No i ponury żniwiarz razem z kombatantem rzucili jej rację żywnościową, gulaszową, żeby sraczki dostała, prawda? I ja nawet nie zauważyłem kiedy. I chytra baba zaatakowała mi komandosa. Popatrzcie. Kurde raz. Nogę mu obgryzła.
Niedobrze. Artur już wie, tu przeszczep będzie jakiś robił. No gdzież z jedną nogą będzie chodził? Jeszcze z lewą. Prawa chyba bardziej potrzebna. Także co? Znowu trzeba do ośrodka rehabilitacji kombatanta oddać. Dobrze jest, dobra. Powiem co z lagami. Nie wszyscy wiedzą. Tak, chyba nie. Dobrze, mówię co i jak. Dobra, jeśli chodzi o ten. Źle to poukładałem znowu. Nie, no dobrze jest. Jeśli chodzi o ten, o lagi WS, są dwa rodzaje lag. Stary i nowy typ. I czym one się różnią? Tu mamy stary rodzaj lagi, a tu nowy. Czym one się różnią? Jak widać, pierwsze co, to długością. Stary typ jest dłuższy, prawda? Poza tym stary typ jest na jeden uszczelniacz, a nowy typ jest na dwa uszczelniacze. Poza tym różnią się też tymi otworkami tutaj. Na to coś, prawda? Ten jest mniejszy, a ten jest większy. Drugie co, to tutaj jak jest w środku ta guma, taka guma, jaka guma? Plastik taki ten prowadzący, prawda? To tak, ten mniejszy jest do starych, do nowych, a ten większy jest do starych, prawda? I tam on ma takie wcięcie, żeby to się trzymało w jednym miejscu, prawda? O tutaj, prawda? Jeśli chodzi o rury, prawda? To też one się różnią. A czym się różnią? Gwintem, prawda? Stary, nowy typ ma inny gwint, ma grubszy, a stary ma drobniejszy gwint i tam też dwa rodzaje korków tych są, o tych, prawda? I poza tym czym? Różnią się dołem. Nowy typ ma, jak widać tutaj taki, o właśnie ten plastik, prawda? I tutaj ma takie zabezpieczenie, żeby on nie zszedł w dół. Natomiast stary typ ma taki kubeczek. O, takie coś. Sprężyny chyba są jednakowe, nie wiem. Musiałbym doczytać. No i tym się jeszcze różni. Jak to się nazywa? 13. Element tłumiący. Tak to się nazywa. Także element tłumiący też się różni. Stary typ, nowy typ. Stary typ jest dłuższy, jest cały metalowy, a z nowego typu, no tutaj taka gumka i ten dings taki plastikowy. No, ale jaki właśnie problem? Ani zamówić do starego typu, ani do nowego. A dlaczego? Ponieważ ja miałem pomieszane. Lagę miałem, goleń miałem z nowego typu, a rurę miałem ze starego typu. Także co?
No trzeba było pomieszać. Kubki, te co zamówiłem, to one się nadają. Natomiast góra się nie, ten dings się nie nadaje. Tak. Trzeba będzie tamto chyba upitulać. Chyba tak. Dobra, działam, składam to. No powiem tak. To z jakiegoś specjalistycznego materiału. Ale to drukarką 3D było robione. Popatrzcie. Kurde, coś to jest. Jeden ten kubek już nabiłem. On funguje w goleni. Chodzi gitara. No zobaczymy, czy to będzie chodzić. Nie wiem. Na tej nowej tulejce, popatrzcie, jak to pracuje. To to nie będzie fungować, Kamil, ani deka. Założyłem tą starą. Ta co była. Ta co powinna być taka, ta krótka. No i tutaj już jest git. Także te nowe to do śmieci można co najwyżej dać i tyle. Tu pracuje, tu jest ładnie. Tak. Tu już podrychtowane, już założone. O, tu jeszcze po tym, po wypadku. Tym na Shellu <laughs> w Lesku, jak lizowałem. Także to już skręcone, kubeczek ten zrojony, narychtowany. No, tutaj na starej tej dałem. O, to gitara jest. Kurde, nie widać. Kamil, włącz podświetlenie. O, jest. Na starej tam dałem. I to już się nie kałacze. No, tutaj popatrzcie, jak to było krzywe, to w chorągiewce to pracowało. Chrom zdarło. Kurde, raz. Ta tego nie widać. Z tego nikt strzelał nie będzie. O, wylazło. Dobra, działam ja. O, tak najlepiej nakładać uszczelniacze. Wiadomo, żeby tutaj go nie uszkodzić, bo ktoś tutaj prał młotkiem. <gasps> To chyba ja. Tak, to ja. <laughs> Dobra, tu cyk, worek się wyciąga i później nakrętką i gitara. O, wlać po 90 cm3 oleju Lux 10 do każdego amortyzatora. Nie mam Lux 10. Motula mam, też naleję. Lepiej będzie pracować. Elegancko, o, teraz gra Dragon Force. Ktoś mi tam w komentarzu polecił. Ja słyszałem o tym zespole, ale tak posłuchałem sobie, też mają fajne kawałki chłopaki. I rytmicznie bardzo grają, polecam. Lux. Dobra, jedna już na miejscu. Kurde, zapomniałem, że to tyle zabawy.
Dobra, trzeba brać się za drugą. I tyle. O, tulejkę dolną, tą jakąś tam, należy nagrzać kilka godzin w oleju Lux 5, podgrzanym do temperatury 80-85 stopni i wcisnąć na nogę nieruchomą w miejscu zużytej. Kurde! Ta ja już dwie założył, a nie podgrzewałem. Czegoś ty to dopiero przeczytał? Dobrze jest. Może szybko nie padnie. <laughs> Kurde, elementu tłumiącego mi brakuje. Gdzieś ty, Kamil, go położył? Gdzie on jest? Dobrze jest, znalazłem. Siedziałem na nim. <laughs> Tu ma iść taka podkładka i później podkładka skórzana. Ale nie mam. Coś trzeba będzie narychtować. Tam też nie miałem. Co ja tam dałem? Dobra. O, druga już narychtowana. Zaraz zakładam. Przerwę by zrobił jakąś. Eluśka coś tam pichci dobrego. Piankę by też wypił, ale karnąć się muszę. Tak. O, już po przerwie, zdziąślone. Dobre jedzonko było. Ja już tu złożyłem. Elegancko, to mi latało. O tak o, przód i tył, przód i tył, a teraz nic. O, jak pracuję. Tato w ogóle. Nic. A teraz elegancko, git jest. Dobra, zakładam ja to. Słońce świeci tak delikatnie. Może jakiś teren? Te lagi, kurde. Golenie znaczy się, takie czyste teraz. Ubrudzić trzeba trochę w błocie. Tak. Kurde, problem jest. A jaki to już mówię? Dobra. Wcześniej jak były te tulejki, te stare, prawda? No to z tamtej strony było rozkołysane jak cholera, ta stała. No i teraz wymieniłem je i one już są git. One są dopasowane tutaj w środku, prawda? Ale problem jest taki, że między tym tu, a tu, a ślimakiem mam za dużo materiału. I jak wkładam koło, to mi lagi rozpycha. Rozpycha mi lagi i ta tulejka za bardzo dotyka strony wewnętrznej. I ciężko to zawieszenie pracuje. Trzeba tu się pozbyć trochę materiału. I tutaj, tu mi wystaje tak z milimetr. I ja tutaj tak liznę tam. I będzie mniej. No tak. Dobrze jest. Plan jest dobry. O, już. Jest git. Tu lizałem. To znaczy lizałem, no szlifowałem. A za bardzo, musiałem podkładką się ratować. Ale ściśnięte jest i o! Wcześniej jak brałem tutaj za lagę, za goleń znaczy się, i do góry, to nic czorta, a teraz o! O!
Teraz to pracuje. Git. Zaraz zakładam linkę i trzeba będzie się coś karnąć. Elegancko. Skręcone. Ale problem jest. Nakrętka i podkładka mi została. I najgorzej nie wiem z czego. Kurde, widocznie niepotrzebny chyba. Dobrze jest. Dobra, dwie pary kaleson nałożone. Plecak też wziąłem, bo jeszcze muszę skoczyć w pewne miejsce. Dobra, muzyczkę wyłączam i naduszam. Kurde, po asfalcie to tak różnica troszeczkę jest. Zaraz teren, to zobaczymy. Kurde, niedobrze. A tu fajna droga. Następnik jadę. 95! O. Niedźwiedź, wilk, ryś. Dzik, jeleń, sarna i bóbr. Ten bóbr mnie niepokoi trochę. Może jakiś agresywny? Stebnik. Dawno tu byłem. Tam zakaz, tu zakaz i asfalt wylali. Ale to już dawno. Nie mam gdzie sprawdzić tego. Jakiś teren by się przydał, taki delikatny. Tu już wiem od czego ta nakrętka. Od błotnika. Nie przykręciłem. Tak, po asfalcie fajnie się jedzie. Fajnie to pracuje. Elegancko, o, jeszcze co powiem. Zamontowałem sobie tego, naprawiłem. Dingsa. O, cyk. I spada. Dałem go tu. Tu nabiłem, coś tam narobiłem <laughs> i działa. Wcześniej to było pod tym, pod świecą. Ale wystarczyło tylko delikatnie ogień na tłok dać i 200 pokazywało. No tutaj już troszeczkę mniejsza temperatura jest.
Nie wiem, po co to założyłem i po co to jest mi potrzebne. No ale lepiej wiedzieć. Chyba, nie wiem. Dobra, do Żabki muszę skoczyć. Tak. Co tam? W krzakach coś łazi. Może jaki bóbr? <laughs> Albo sarna. Nie wiem. Git, pracuje! Dobrze jest, ja już w domu. Ciemno już się zaczyna robić. W Żabce też byłem. Chleb musiałem kupić. <laughs> Tak, jasne. <laughs> Dobrze jest. Powiem wam co i jak. O, dobra, dobra. Rychtuję to. Funguje niesamowicie. Tak, nagrałem filmik z tej kamerki 360. Także jak będzie, to znaczy, że nagrało. A jak nie nagrało, no to nie pokażę go. <laughs> Dobrze jest. Tu pracuję. Fajnie to. Kurde, teraz nie pracuję. Co jest? Nie no, dobrze jest. Lewą ręką złapałem. Prawo inaczej idzie, prawda? <laughs> No, elegancko. Taki olej zalałem. O. Nie wiem, dobry będzie. Do cyberki taki leję. Do lag. Tutaj chyba też będzie to fungować. Dobra, zrobione. To się liczy. Jeszcze trzeba by było coś ponaduszać. Pętle muszę zrobić, bo i tyle lat, ile mieszkam, to jeszcze w życiu nie porobiłem. No. O, i robota następna. Kurde, jak ja nie lubię tego modelu składać. Ja już go składałem. To CZ 175 typ 450. O taka. O, to z fabryki wychodziło i już było krzywe. A po tylu latach to już całkiem. Kurde, te szparunki to... A, co powiem. Tutaj robiłem od tasiemki. Tak samo jak w B1 też robiłem od tasiemki. Prawda? I aerografem później. A tutaj będę chciał spróbować ręcznie. Ja już ręcznie raz próbowałem. Ale bez pianki to się nie da. Spróbowałem później z pianką. To już lepiej to wychodziło. Po dwóch to już prawie luz. Później cztery, ale to już przesadziłem i już całkiem mi <laughs> krzywo wychodziło. Także trzeba będzie coś tak rychtować pomiędzy 4 a 2. No 3, ale ja tylko parzyście.
Dobrze jest. Też to porobim. Elegancko. To co? Do następnego. Pogoda jeszcze jest. Sezon się jeszcze nie skończył. Luks. Żyjcie długo i pomyślnie. Spok.